Ty kurde, przecież niedługo wychodzi GTA 5. A ja nie wiem, ja nawet nie wiem, czy on będzie to kupował, mój najlepszy przyjaciel, no. Dzwonię, dzwonię, dzwonię.
No nie wierzę, a ten znowu dzwoni. Co tam?
Cześć, czy ty może masz zamiar kupić GTA 5, czy raczej nie?
GTA 5. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. GTA, GTA, GTA. Szczerze to jakoś nie wiem, co to jest, wiesz?
No jak można nie wiedzieć, co to jest GTA 5, kurde. Dobra, wiesz co, to ja ci przeczytam troszeczkę to jest z opisu, a ty mi powiesz, co sądzisz, okej?
No skoro musisz, to czytaj, no już niech stracę, no.
Dobra, to słuchaj. W Grand Theft Auto 5 wcielamy się w trzech całkowicie odmiennych bohaterów. Michaela, byłego rabusia banków ze wschodniego wybrzeża, objętego ochroną w ramach programu ochrony świadków. Trevora, pilota wojskowego w stanie spoczynku, cierpiącego na zaburzenia psychiczne oraz Franklina, chłopca z getta odzyskującego samochody od niewypłacalnych klientów lokalnego amerykańskiego dealera. Każdy z nich pochodzi z innych środowisk społecznych, które szczegółowo odwzorowano w grze. Twórcy tak skonstruowali fabułę i system rozgrywki, aby niemal w każdej chwili można było przełączyć się pomiędzy trójką protagonistów za pomocą jednego przycisku i w ten sposób szybko poznać świat Los Santos oraz zawsze być w środku akcji. I co o tym sądzisz? Warto kupić takie coś, czy...
Tak ci szczerze powiem, że to nawet nie brzmi tak źle, a nawet całkiem, całkiem nieźle, jakby nie patrzeć, wiesz?
No jasne, że brzmi nie, no masz trzy postacie, tak? Masz trzy postacie, chłopie! To dużo, normalnie była tylko jedna, tak? No chyba logiczne.
No wiesz, szczerze to dla mnie to w ogóle nie jest logiczne, ale no skoro są te trzy postacie, a normalnie była jedna, to chyba naprawdę nie jest tak źle, więc no.
Dobra, w takim razie kupuj, pobieraj i spotykamy się na TeamSpeaku i będziemy nagrywać, co nie?
Wiesz co, mogę to zrobić, dobra, to w takim razie TeamSpeak, zgadamy się, nagrywamy i będzie okej.
No, i to ja rozumiem, kurde. Dobra, to na razie, cześć, trzymaj się.
No to na razie w takim razie, cześć, papa, trzymaj się.
No, pa.
Cześć.
Cholera, jesteś przecież mimo wszystko, aby o GTA 5. Jeśli jest on kupił, nie wiem, jak dobrze, nie wiem, mój najlepszy przyjaciel, nie? Ja nazywam, dzwoń, dzwoń.
Nie wierzę, to się nazywa ponownie. Co zrobiłeś?
Hej, w tym przypadku czy nie powiedzieć, że tego, czy może 5 zamiar kupić ci GTA nie ma ich za?
TG5, czekaj, czekaj, GTA, GTA, GTA. Szczerze mówiąc, jest to w jakiś sposób Jakoś nie wiem, co to jest.
Cóż, jak ty nie możesz wiedzieć, co to jest GTA 5? Cóż, wiesz co? Ja będę czytać trochę to z opisu tutaj i powiedz mi, co myślisz o...
Cóż, można przyjść do czytania. Jeśli istnieje potrzeba, aby stracić teraz beze mnie.
Cóż, ja słyszę. W Grand Theft Auto 5 jest trzy zupełnie inny charakter zabrać Michael. Program ochrony świadków, ochrona pod wschodnim wybrzeżu, urodzonego oryginalnego napadu na bank Trevor. Idle, zaburzenia psychiczne, pilot wojskowy i Franklin cierpiał. Chłopak z getta, odzyskiwanie Armenia, samochód dealerzy z lokalnego klienta upadłości. Siebie w środowisku społecznym, które zostały szczegółowo odwzorowane. Gra pochodzi. Autor. Tak prawie przez cały czas do przełączania trzeci bohatera za pomocą jednego przycisku. Natychmiast poznać świat Los Santos. Zawsze możesz słusznie w środku opowieści działania i gry zostały zbudowane. I co o tym sądzisz? Warto kupić coś takiego, czy...
Tak, to też szczerze, nie brzmi tak źle, powiem ci. I całkiem dobre, jeśli nie wiedzieli, ale wiesz.
To brzmi dobrze, oczywiście. Masz bardzo trzy litery. Trzy formy człowieka jest wiele. Normalnie jest tylko jedna, prawda? I logiczne przypuszczenie.
Cóż, nie jest logiczne to w ogóle dla mnie, ale wiesz, szczerze mówiąc, z tych trzech postaci jest on usuwany z przypadku, jest to nie wydaje się złe. Nie jest w inny sposób, te zazwyczaj był jednym.
No cóż, w tym przypadku na zakup pobieranie spotkałem na spiku zespół Arekor, który nie jest z nami?
Wiesz co? I możliwe jest, aby to zrobić. Następnie TeamSpeak staje się okazja do porządku. Rekord mówić.
Nie! Jest to! Rozumiem, gówno!
Do tej pory, w tym przypadku.
Potem czepiać.
Cześć, tato. Dbaj o siebie.
Do widzenia.